Witam wszystkie raki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca maja, który będzie bardzo szczególny. W tym miesiącu bowiem Jowisz po 12 latach przechodzi do znaku Ryb, gdzie czuje się wspaniale, gdzie może najbardziej poszerzyć swój i pokazać, ukazać swój potencjał. Jednocześnie 23 Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, zatrzymuje się w opozycji dla Ciebie i wyrusza w bieg wsteczny do października. Od ostatniej pełni w znaku Skorpiona 27 Pluton jest w biegu wstecznym, teraz dojdzie jeszcze Saturn 23 i 30 maja Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, interesu, także zatrzymuje się. Ze względu na zatrzymanie Saturna 23 i później Merkurego, proponuję już do 22, a szczególnie 11, nów w znaku Byka jest bardzo dobry do załatwienia bardzo ważnych dla Was spraw, przedsięwzięć, podpisów, czy też umów, czy też szukania pracy. Proponuję zainicjowanie tego do 22. Z Jowiszem w znaku Ryb rozpoczyna się bardzo dobry czas dla Ciebie, ponieważ Jowisz będzie ustawiał się w trygonie i pozostanie z przerwami do roku 2022 w znaku Ryb, ale wchodząc, wychodząc, wyruszając w bieg wsteczny i jeszcze raz to będzie w znaku Ryb, to będzie w Wodniku, znowu w Rybach, znowu w Baranie, znowu w Rybach. Zrobię o tym osobne wideo. W każdym znaku będzie miał inne znaczenie. Ty wykorzystaj ten moment, czyli od 14 maja przez następne 2,5 miesiąca Jowisz sprzyja Tobie w ekspansji wszelkiego rodzaju, do tego powrócimy. Na razie rozpoczynamy od początku. Mars jest w Twoim znaku, planeta energii, planeta działania. Tutaj ten Mars działa pod wpływem emocji, pod wpływem uczuć i ma za zadanie do końca miesiąca, szczególnie pod koniec miesiąca, ponieważ ustawi się w opozycji do Plutona, aby tymi emocjami odpowiednio kierować. Jest to duża siła, jest to ogrom energii do tego, aby poprawić sobie wszelką sytuację związaną z domem, z rodziną, w relacjach, w partnerstwach, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o Twój wizerunek, jeżeli chodzi o Twój status, walczyć o swoje marzenia i życzenia.
Ale nie dwa kroki do przodu, krok do tyłu, czy później rezygnujesz z siebie, masz się nie poddawać. Jeżeli jest akurat nie tak całkiem dobry dzień, czyli jeżeli masz jakieś problemy ze swoimi emocjami, przeczekaj, poczekaj, nie odpuszczaj, nie zostawiaj, podejdź dany problem, czy dane zadanie, czy dane wyzwanie. Jeszcze raz zapisać sobie na kartce, co chcesz dokonać. Tu jednak ten Mars walczy o Ciebie i przeznacza energię dla Ciebie, jeżeli energii będzie dużo, tak, i należy ją odpowiednio kierować i nie oddawać przede wszystkim innym. Słońce, Wenus i Merkury znajduje się na początku miesiąca w znaku Byka i sprzyja Ci. Merkury do 3, Wenus do 9, a Słońce do 20 maja. Razem z tą energią jest bardzo dobry czas na realizację marzeń i życzeń, na wejścia w dobre relacje, w dobre przyjaźnie, na posortowanie sobie towarzystwa przyjaciół, może właśnie na pracę z social mediami, z YouTubami, ze stronami internetowymi, z internetem ogólnie, może nauczenie się czegoś nowego. Tutaj jest protekcja ze strony przyjaciół, ze strony ludzi podobnie myślących. Słuchałabym tego, co Ci radzą, co mówią. Wybieraj to przede wszystkim, co czuje się dla Ciebie wartościowe, co czuje się dobrze, co możesz wykorzystać. Z Merkurym jeszcze tylko do trzeciego, czwartego przechodzi bowiem do Bliźniaka. Bardzo dobry czas właśnie na komunikację, na rozmowy, na przekaz wiedzy, przekaz informacji, czy też właśnie ważne spotkania podczas tej majówki. Wenus wykorzystaj do kreatywnych aktywności. Jest to świetny czas do 9 na zarabianie pieniędzy. Tutaj z fazą, dopóki to słońce jest w znaku byka, czyli do 20, bardzo dobry czas na pomyślenie o inwestycjach, o zabezpieczeniach, o współpracach i kooperacjach właśnie w grupach, z grupą ludzi, gdzie czujesz się dobrze, gdzie masz z ludźmi, gdzie masz podobne wartości i zastanowienie się też przede wszystkim, co jest Twoją wartością życia, jeżeli chodzi o tą pracę z grupą. Z Wenus do 9 jeszcze jest czas na miłość, czas na spotkanie ważnych osób w Twoim życiu i wykorzystaj tą energię tego byka, ponieważ wszystko, co tutaj rozpoczniesz wraz z nowiem 11, A są dobre aspekty, bo Mars w Twoim znaku stoi w sekstylu do Urana i Merkury w trygonie do Saturna. Mars w sekstylu do Urana są to nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, ale zainicjowane z Twojej strony, czyli że Ty wyjdziesz może do kogoś z jakąś propozycją, że Tobie wpadnie coś do głowy, że Ty coś zrobisz może w internecie, czy wyjdziesz na internet, czy zrobisz stronę internetową, czy chcesz otworzyć własną działalność. Nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, ale też aktywności, impulsy, odważne działanie. Mars to jest odwaga, to jest siła. Działam, nie rozciągam się, wręcz przeciwnie, ale kieruję odpowiednią energię na swoje marzenia, na swoje życzenia. Jeżeli to zrobisz i dokonasz tego do nowiu, szczególnie podczas tego nowiu, gdy Merkury jest w trygonie do Saturna, można to zabezpieczyć na długie lata. A wszystko, co znajduje się, co zrobisz tutaj z tym nowym znaku byka, jest na stałe. To prowadzi przede wszystkim do zabezpieczeń, wykorzystując także swoje talenty, swoje zainteresowania, swoje predyspozycje, czyli bardzo dobry czas do robienia stron internetowych, bardzo dobry czas na współpracę, pracę w grupie, na pokazanie się na YouTubach, na Facebookach, nazwijmy to razem w internecie czy w social mediach. Tutaj jesteś protegowany jeszcze w internecie do 2025 przez Urana, aby się pokazać, ale też może działać indywidualnie, zaakceptować to, że jestem inny, że nie muszę robić tak jak inni, nie porównywać się do innych, kierować się swoją energią, żyć swoją prawdą, pokazywać się taki, jaki jestem. Nawet z tą swoją wrażliwością, nawet z tą swoją emocjonalnością. Ten Pluton w opozycji nakazuje ci żyć swoją prawdą i wyjść z wszelkich sytuacji uzależniających. Tutaj, gdzie jesteś uzależniony od innych osób, tutaj, gdzie jesteś w destruktywnych relacjach, współpracach i kooperacjach, tutaj, gdzie ktoś cię kontroluje, gdzie ktoś ci coś narzuca, gdzie ktoś cię zastrasza w jakiś sposób. Z tego masz wychodzić i pojawią się możliwości. Do 20 maja pojawią się możliwości. Te osoby, które chcą zrobić coś nowego, które chcą rozpocząć coś na stałe, które chcą zabezpieczyć się na przyszłość i wyjdą z tą inicjatywą, tak? Jednocześnie Merkury w trygonie do Saturna i Saturn będzie jeszcze w biegu prostym poprawa sytuacji finansowych. Tak? Czyli tu jest z jednej strony, ponieważ Merkury od Od 4 znajduje się w Wodniku za Tobą i Wenus przejdzie także 9 tutaj. Ten Merkury podczas tego nowiu, myślę, że do 9 przemyślisz naprawdę, jakie relacje, jakie współprace, kooperacje, jakie tematy związane z przyszłością należy zostawić. Należy odejść, należy otworzyć się na to nowe, ponieważ to przyniesie Ci nie tylko zabezpieczenia, ale pieniądze, ale także tutaj jest więcej wolności na każdym poziomie, tak? Czyli bardzo, bardzo dobry nów, wykorzystaj proszę to dla siebie. 14. Ten wielki dzień, Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, przechodzący do znaku Ryb na razie na 2,5 miesiąca. Wysoki aspekt spirytualny, największy potencjał w znaku Ryb należy do Strzelca, ale był pierwszym patronem znaku Ryb, jest tutaj w wywyższeniu, tak, czyli może się okazać jako przejście przede wszystkim na wysoko spirytualny poziom, będzie miał wpływ na zmiany w całym świecie, ale także na każdego z Was w Waszym horoskopie, przynosząc Wam przynajmniej 3 razy do roku 2022 jakieś szczęśliwe sploty wydarzeń, przynosząc szczęście. Ten Jowisz przechodzący do znaku Ryb ułatwi Ci nie tylko stworzyć nowe cele życiowe, nauczyć się czegoś nowego. Tą wiedzę, którą w roku 2021 zdobywasz, to, czego się uczysz, to, co zacząłeś, nadać temu wyższy sens spirytualny w następnym roku. Wszyscy, którzy zajmują się, nazwę to ogólnie tematami kreatywnymi, wszyscy, którzy zajmują się uzdrawianiem, jogą, medytacją, teatr, kino, aktorstwo, pisanie, nauczanie, przekaz wiedzy, przekaz wiadomości, będą naprawdę mieli ogromne powodzenie. Jednocześnie w dziewiątym domu to nie tylko nowe cele życiowe, które stworzysz aż do roku 2022 przez tą wędrówkę Jowisza od wodnika do ryb, od ryb do wodnika, później do barana, z barana z powrotem do ryb i znowu do barana. Ma na celu, ja będę o tym dokładnie opowiadać dla wszystkich, wykreowanie, stworzenie czegoś nowego. Ma się coś narodzić, coś zupełnie nowego, co ma Ci dać więcej wolności, gdzie masz się spełnić na wyższym poziomie spirytualnym, jednocześnie uszczęśliwić Ciebie. Bardzo dobry czas na naukę, bardzo dobry czas na studiowanie, na dalekie podróże, na wyjazdy, gdzie tylko chcesz. Będą na pewno możliwości, gdy Merkury Merkury wyrusza w bieg wsteczny, później Merkury wyruszy w bieg prosty, Jowisz wyruszy w bieg wsteczny, tak? Czyli na pewno będzie trochę tutaj poluźnione pewnych tematów, jednocześnie studiowanie, zakończenie wszelkich spraw urzędowych czy sądowych w pozytywnym sensie do roku 2022, jeżeli takie masz. Uczenie, tematy filozofii, tematy religii, tematy wiary, tematy motywacji, czyli wszystko, co jest związane z nauką, ale także Twój sposób myślenia, Twój sposób rozumowania, w jaki sposób przekazujesz te wiadomości. Może Ty będziesz organizował warsztaty, może Ty będziesz organizował retreat, czy jakieś kursy, czy warsztaty za granicą. Byłby bardzo dobry czas na handel, współpracę i kooperację, czy wyjazdy za granicą, czyli te osoby, które mają własne działalności. Proszę pamiętać, że w erze Wodnika najważniejsze jest jestem dla wszystkich. Jestem dla wszystkich w tym, co robisz, jednocześnie współpraca i kooperacja za granicą, czyli wszyscy razem mamy się łączyć i szukać tego celu wyższego, jednocześnie zwycięzcą tego tranzytu Jowisza, bardzo dziwnego, wyjątkowego, wiekowego, dlatego że Jowisz będzie się łączył w znaku Ryb. Znajduje się Neptun, który stoi cały czas w trygonie, jest tutaj raz na 125 lat, czyli nie można tego porównać do tego, co było u Ciebie przed 12 laty. Możesz sobie przypomnieć, ale teraz to szczęście ma być większe, ma być niepojęte, dając Ci dużo wiary, dużo, dużo zaufania, dużo nowych nadziei na nową przyszłość, że siła do zdobycia celów leży w Tobie, leży w Tobie wewnątrz. Ty masz tą siłę, Ty masz tą wiarę, Ty masz ten motor w sobie do tego, aby zrealizować wszystkie marzenia i wszystkie życzenia. Merkury przechodzi 4 do znaku Bliźniąt i Wenus 9 przechodzi do znaku Bliźniąt, aby później przejść do Twojego znaku. Tutaj razem z tym Merkurym i z Wenus robisz coś w ukryciu. Tutaj coś chowasz. Tutaj możesz się czegoś uczyć. Tutaj mogą być tematy razem z Merkurym i z Wenus. Albo rozwijasz się kreatywnie, albo uczysz się czegoś, albo zajmujesz się sobą, albo odchodzisz może, tak? Czyli te 4 tygodnie, dopóki później Słońce nie przejdzie po Bliźniaku do Twojego znaku, jest raz na rok jest takim Etapem pożegnania, zostawiania kontaktów, pomysłów, kreacji, wartości z ostatniego roku, tego roku 2020 i kawałek 21, które nie mają już sensu, które nie mają już celu, kontakty, które się przeżyły, które się nie udały, co trzeba zostawić i przede wszystkim taki czas pojednania się samego ze sobą, uporządkowania swojego wnętrza. Bardzo dobry czas dla osób, które interesują się ezoteryką, które interesują się tematami uzdrawiania zdrowia, jogą, medytacją, aby się czegoś tutaj nauczyć. To będzie tutaj miało ogromną przyszłość. Wtedy, jeżeli robisz to naprawdę, jeżeli wierzysz w to i jeżeli w tym kierunku idziesz i chcesz się rozwijać, dobry czas dla odpoczynku, na wyjazdy wszelkiego rodzaju, na pisanie, na uczenie się, na zdawanie czy przygotowanie się do egzaminów, na pisanie prac wszelkiego rodzaju, także z tym Jowiszem, studia, dyplomy, ale ponieważ ten Jowisz będzie później przechodził do znaku Barana, jest zahaczone, że to wszystko, co rozpoczniesz, to ma na celu to tak jak gdyby podnieść cię czy też wrzucić cię, te osoby, które jeszcze nie są na drodze powołania, właśnie na drogę powołania. 20 przechodzi także Słońce tutaj do znaku Bliźniąt razem z tymi planetami, ponieważ będą ustawiały się w kwadracie do Neptuna, a Jowisz już stoi w trygonie. Wybieraj z tym Jowiszem te cele, te wizje, te plany, które naprawdę czujesz, to co czujesz. Polegaj na swojej intuicji, polegaj na swojej empatii. Ten Jowisz przyświeca Ci do roku 2025. Jeżeli zaufasz sobie, jeżeli postawisz na siebie, nawet jeżeli są trudne sytuacje, tak? Czyli miałeś bardzo długo opozycję tego Urana, kwadrat Urana, opozycję Saturna, opozycję Plutona, pierwsza dekada i połowa drugiej dekady, tak? Czyli Wy mieliście najtrudniejsze już tranzyty. Teraz ten czas z tym Jowiszem ma być takim czasem zadowolenia, szczęścia, odnalezienia dla siebie tego celu życia, tak? To, co odnalezienie tego wiatru w żagle, abyś poleciał, abyś pofrunął, aby było to motorem takiego do chęci stworzenia nowego życia. I Słońce, i Wenus, i Merkury, który zatrzymuje się 30. Tu będziesz porządkował, tak? Czyli dopóki planety znajdują się w znaku Bliźniąt, będziesz porządkował w swoich relacjach, w swoich kontaktach, w swoich znajomościach. Może zrodzą się tutaj jakieś nowe talenty, może będziesz chciał wykorzystać jakieś talenty, może pojawi się jakiś nowy talent z Jowiszem, nagle i nieoczekiwanie, który będziesz chciał wykorzystać i pokazać światu, czy też jest jakiś talent, który zapomniałeś, który był gdzieś dawno, może przed 12 laty, czy przed 24 laty na przykład, tak, czyli minus 12, minus 12, przemyślałabym sobie, który teraz będziesz chciał rozwijać i wykorzystać do swojej profesji, tak, bardzo dobry, bardzo dobry czas. 23 Saturn zatrzymuje się i wyrusza w bieg wsteczny. Razem z tym Saturnem w Wodniku, tak, bo Jowisz poleci dalej, a Saturn pozostanie sam. Saturn pozostanie aż do października w biegu wstecznym, do 11 października. Pluton pozostaje do października, Saturn do 11 października, później Jowisz będzie w biegu wstecznym i Merkury w tym miesiącu. Wyciąga konsekwencje i razem z Saturnem, który nie ma już wpływu, tak jak przez ostatnie lata na Twoje Słońce, ale porządkujesz tematy finansowe, tematy zabezpieczeń, tematy współprac i kooperacji, z jakich uzależnień trzeba się tutaj wyzwolić. Bardzo dobry czas do 22 na inwestycje, a z tym Saturnem w biegu wstecznym, który wyciąga konsekwencje z poprzednich, weźmy, sześciu miesięcy, jest tutaj uporządkowanie, z kim chcę współpracować, z kim chcę kooperować, co chcę zamknąć, jakie inwestycje mi się opłacają, a jakie nie, co chcę zabezpieczać, co jest moją wartością, w których relacjach czuję się swobodnie, mogę się spełniać, a które relacje mnie ograniczają, tak? Czyli wyciągnięcie konsekwencji te osoby z Was, które, nie wiem, szukają zapomogi, które czekają na jakieś alimenty, które czekają na uporządkowanie, załóżmy, spraw sądowych i urzędowych. Tutaj będzie to porządkowany ten temat finansów, temat kredytów, temat współprac, kooperacji, jeżeli jest wspólna kasa, ale także temat uniezależnienia się, jeżeli jesteś w jakimś partnerstwie czy małżeństwie, gdzie ty jesteś uzależniony od partnera, będziesz chciał się tutaj w jakiś sposób wyswobadzać, tak? Wyswobodzić, uwolnić.
Uniezależnić, tak? Spełnić sam, tak? Dlatego, że Pluton w biegu wstecznym jeszcze raz pokaże do października, gdzie są te trudne tematy, gdzie jest coś nieoczyszczone. Inaczej, gdzie jest coś nieprawdziwie, gdzie jest założona maska, gdzie nie przedstawiasz się taki, jaki jesteś, gdzie nie żyjesz swoją prawdą, w jakich relacjach, czy też przyjdą impulsy z otoczenia w postaci jakichś osób, tak, czy też w postaci jakiegoś przeznaczenia, które pokaże Ci, abyś to zmienił, abyś się uniezależnił, abyś był prawdziwy i ten Mars pomaga Ci, tak? Czyli Mars jest planetą energii, działania, inicjatywy, abyś Ty inaczej zareagował, abyś Ty inaczej działał i pomógł Ci te emocje zebrać i pokazać Ci po prostu, abyś zawalczył o siebie, abyś się nie poddawał, abyś nie rezygnował, tak? Abyś po prostu był prawdziwy. 26 totalne zaćmienie Księżyca w znaku Strzelca. Nie ma wpływu na Twoje Słońce, ale odbywa się w domu pracy. I tutaj jest temat pracy i organizacji dnia codziennego. Jak to jest zorganizowane. Tak? Czyli organizacja tego, w jaki sposób pracujesz, w jaki sposób się odżywiasz, tematy zdrowia, zadbania o swoje zdrowie, tematy relaksu i z totalnym zaćmieniem Księżyca, które wpływa na następne 6 miesięcy i wchodzimy w korytarz zaćmień, gdzie na tej osi będą się odbywały jeszcze zaćmienia do końca roku i w tym roku jeszcze będzie już na następny węzeł karmiczny w grudniu będzie wchodził na oś Byk Skorpion. To będą zaćmienia w trygonie w pozytywnym sensie dla Ciebie, gdzie będzie chodziło o więcej przyjemności, o więcej radości, o spełnianie marzeń, życzeń. Tak, czyli tutaj bardzo dobry czas, więcej luzu, więcej miłości. Ok, to na następny rok. A teraz tutaj chodzi o uporządkowanie tego dnia codziennego, ten dnia pracy, tak? I Strzelec, jeżeli chodzi o pracę, w co wierzyłeś, komu ufałeś, z kim współpracujesz, jak się organizujesz, tak? Tutaj by było bardzo ważne, może za dużo dawałeś wiary komuś innemu, może wierzyłeś, że ktoś ci pomoże, czy ktoś jest przy tobie, czy też był to jakiś pomysł, czy jakaś idea i okaże się, że teraz, że trzeba to zmienić radykalnie, tak? I będzie to dobry czas na uporządkowanie sobie tej organizacji dnia codziennego, jak to wszystko robisz, ale także te osoby, które mają na przykład firmy i mają pracowników, czy też ty jesteś pracownikiem i jesteś w pozycji podlegania, tak, że wykonujesz jakieś Obowiązki, czy też podlegasz, no będziesz się wyswobadzał z tego, tak? Dlatego, że tutaj nikt nie wytrzyma tego, że nie możesz się sam rozwijać, nie możesz sam ekspansować. Na szczęście ten Jowisz będzie Ci przyświecał. 30 Merkury, planeta komunikacji, biznesu i interesu, zatrzymuje się i u Ciebie pozostaje cały czas za sobą, za Tobą, tak? I tutaj jest, że zmieniasz swoje plany, zmieniasz swoje decyzje, zmieniasz to, co przemyślasz, sortujesz to, o czym myślisz, co planujesz, o czym marzysz. Dobry czas na wyjazd wszelkiego rodzaju, może wyjazd do jakiegoś sanatorium, może wyjazd do dobrych przyjaciół, może, już nie chcę powiedzieć ucieczka, ale zostawienie czegoś za sobą i uporządkowanie tych wszystkich myśli, które masz w głowie. Fokus ma być na ciebie przez cały czas. Fokus ma być na ciebie, nie na partnerów, nie na dzieci, nie na relacje wszelkiego rodzaju, ale na ciebie. Jak ty się czujesz z tym Marsem, jak ty walczysz o siebie, jak ty kreujesz siebie, ty wybierasz, w jakie wchodzisz relacje, tak? Postawiłabym na siebie i na to zaufanie tego Jowisza, który przynosi Ci teraz dużo, dużo nadziei od 14 maja. Na krótko, na razie tylko na 2,5 miesiąca, ale wróci później w grudniu, jeszcze raz w grudniu 2021, chyba 29, nie mam zapisane i zostanie do maja i później znowu będzie wracał, ale to opowiem. Ja dzisiaj życzę wspaniałego miesiąca maja. Wykorzystujcie pozytywne położenie planet do kreowania swoich planów, swoich wizji i realizacji marzeń. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do konsultacji te osoby, które potrzebują. Zapraszam do nauki astrologii online. Wszelkie informacje znajdują się pod nagraniem. Pięknego miesiąca.